Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam na Was kochani na początku nowego tygodnia. Słowo dzisiejsze to swoje życie. Liturgicznie obchodzimy dzisiaj świę... uroczystość świętego Wojciecha, biskupa, męczennika. Wszystkim Wojciechom więc składam najserdeczniejsze życzenia. <grytania> Wracając do słowa, to w czasie tej medytacji tak sobie myślałem, czy to moje życie, czyli to swoje życie, Potrafię z kimś dzielić, czy żyję sam dla siebie, bo o tym zasadzie mówi dzisiaj Ewangelia. Pomyślmy sobie, czy, czy my żyjemy tylko dla siebie, czy żyjemy dla innych. Czy potrafimy to swoje życie dzielić z innymi, z drugim człowiekiem, niekoniecznie nawet z tym najbliższym. Ale czy w ogóle potrafimy się podzielić naszym życiem, tym swoim życiem, czym jesteśmy w stanie się podzielić? Jeżeli jesteśmy w stanie się podzielić, no to nawet jeśli obumrzemy z tego powodu, będziemy obumierać z tego powodu, to owoce będą piękne i stokrotne tego sobie i Wam, kochani, życzę. Niech nas szczerze i błogosławie Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. A ja śmiało, chciałem się przypomnieć o subskrypcjach naszego kanału, o subskrypcji naszego kanału, o komentowaniu naszych filmów, o łapce w górę. Bardzo Wam za wszystko dziękuję.